Szokujące odkrycie. Moskwa właśnie przeprowadziła operację, która zmienia wszystko. Bez jednego wystrzału, bez czołgów i rakiet. Rosja osiągnęła to, co wydawało się niemożliwe. To, co właśnie wydarzyło się w Azerbejdżanie, to nie jest zwykły kryzys. To precyzyjnie zaplanowana akcja, która uderza w samo serce systemu finansowego tego kraju. I jeśli mieszkasz w Europie, to dotknie także ciebie. Wyobraź sobie, trzy miliony ludzi, setki miliardów dolarów, ogromna sieć wpływów. Wszystko to właśnie zostało sparaliżowane jednym ruchem. Putin pokazał nową broń, której nikt się nie spodziewał. Co właściwie się stało? Rosja uderzyła tam, gdzie boli najbardziej, w pieniądze. Setki kluczowych figur azerbejdżańskiej diaspory zostały zatrzymane. Ale to dopiero początek. Źródła w Petersburgu donoszą o bezprecedensowej akcji służb specjalnych. Dlaczego teraz? Bo właśnie odkryto sieć powiązań sięgającą najwyższych szczebli władzy. Mamy do czynienia z operacją, która może zachwiać równowagą w całym regionie. Baku już ponosi gigantyczne straty finansowe, a to dopiero pierwsza faza. Co najważniejsze, sama diaspora azerbejdżańska, która zawsze stała murem za swoim krajem, tym razem milczy. To nie jest przypadek. To znak, że wiedzą coś, czego my jeszcze nie wiemy. Turcja, która miała być głównym sojusznikiem Azerbejdżanu, nagle znalazła się w potrzasku. Erdogan musi teraz wybierać między lojalnością wobec partnera a własnymi interesami. I wszystko wskazuje na to, że wybór już został dokonany. Ale najgorsze dopiero nadchodzi. Źródła w Moskwie sugerują, że to, co widzimy, to tylko wierzchołek góry lodowej. Plan Putina sięga znacznie dalej. I jeśli sprawdzą się nasze analizy, kolejne uderzenie może nastąpić w ciągu najbliższych tygodni. Nasi eksperci właśnie odkryli dokumenty, które rzucają nowe światło na całą sytuację. To, co w nich znaleźliśmy, zmienia wszystko, co do tej pory wiedzieliśmy o układzie sił w regionie. Ale czy zdajecie sobie sprawę z prawdziwej skali tego, co się właśnie dzieje? To, co obserwujemy, to nie tylko lokalna konfrontacja. To fundamentalna zmiana układu sił w całym regionie. Rosja właśnie zademonstrował światu mistrzowską lekcję geopolityki, osiągając swoje cele bez jednego wystrzału. Spójrzmy na liczby. czterdzieści procent spadek turystyki w Azerbejdżanie, całkowite załamanie eksportu produktów rolnych, masowe aresztowania kluczowych graczy. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwa gra toczy się znacznie głębiej.
Podczas gdy świat skupia się na konfliktach militarnych, Moskwa perfidnie rozgrywa kartę ekonomiczną. Systematycznie odcina źródła finansowania, zamraża aktywa, uderza w newralgiczne punkty gospodarki. To precyzyjna operacja chirurgiczna, która zmusza Baku do radykalnej zmiany kursu. Turcja, widząc rozwój sytuacji, próbuje teraz mediować. Ale czy nie jest już za późno? Erdogan zdaje sobie sprawę, że jego wpływy w regionie mogą drastycznie osłabnąć. Kreml właśnie wykonał mistrzowski ruch, nominując swojego byłego ambasadora w Turcji na kluczowe stanowisko w M S Z. Co więcej, Rosja znacząco zwiększyła produkcję dronów typu Geran dwa, demonstrując swoje możliwości technologiczne i operacyjne. To jasny sygnał. Moskwa jest gotowa na każdy scenariusz. Ale najbardziej niepokojące jest to, co może nastąpić w najbliższych tygodniach. Według naszych źródeł Kreml przygotowuje kolejny strategiczny ruch, który może całkowicie zmienić układ sił nie tylko na Kaukazie, ale w całej Azji Środkowej. I to, co właśnie odkryliśmy na ten temat, jest szczególnie alarmujące. Nowe sojusze militarne, tajne protokoły gospodarcze i bezprecedensowa mobilizacja zasobów wskazują na przygotowania do znacznie większej operacji, której skutki mogą odbić się echem przez kolejne dekady. W najnowszej analizie sytuacji geopolitycznej obserwujemy znaczące zmiany w regionie północnego Morza Czarnego. Odkrycie drona Geran dwa z numerem seryjnym I trzy zero zero na terytorium kraju graniczącego z Federacją Rosyjską stanowi dowód intensyfikacji działań strategicznych. Liczba ta nie jest przypadkowa. Wskazuje na produkcję co najmniej trzech tysięcy jednostek tej serii. Seria Euro jest obecnie najczęściej spotykana, ale nie jedyna. Wcześniejsze modele, oznaczone literą N, pochodziły z irańskich linii produkcyjnych i były używane przez cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Później pojawiły się serie K i E. Według wiarygodnych źródeł litera E może być powiązana z klastrem produkcyjnym Alabuga w Tatarstanie, podczas gdy K wskazuje na produkcję w Iżewsku. Te osiągnięcia technologiczne idą w parze ze zmianami w regionalnej dynamice sił. Baku, pod wpływem presji ekonomicznej ze strony Moskwy i działań przeciwko nielegalnym przepływom finansowym, odstępuje od konfrontacyjnej polityki. Masowe aresztowania dotykające struktury kryminalne i diaspory nie tylko osłabiły ich wpływy, ale również zachwiały stabilnością gospodarczą Azerbejdżanu. Turcja próbuje odegrać rolę mediatora, co pokazuje jej strategiczne interesy w regionie. Jednakże dyplomatyczne posunięcia Rosji, w tym potencjalne zmiany kadrowe, mogą znacząco zmienić układ sił na Bliskim Wschodzie. Sukces Rosji w produkcji i wykorzystaniu technologii dronów świadczy o znacznym wzmocnieniu jej potencjału militarnego i zmianie taktyki prowadzenia działań wojennych.
Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Razem możemy lepiej zrozumieć zachodzące zmiany. Ostatnie dane wskazują na znaczący postęp w rosyjskiej produkcji dronów. Według zachodnich ekspertów od czasu lokalizacji produkcji Geranów Rosja zwiększyła ich wytwarzanie pięcio-siedmiokrotnie. Na czerwiec bieżącego roku dzienna produkcja osiągnęła poziom tysiąc czterysta jednostek. To imponujący wzrost, który pokazuje determinację Moskwy w rozwijaniu własnych zdolności militarnych. Szczególnie istotna jest informacja przekazana przez japońską stację telewizyjną o planach wysłania przez Koreę Północną do dwa tysiące pięćset tysięcy pracowników, techników i inżynierów do rosyjskiego miasta Jelabuga. Phenian dąży do zdobycia pełnego cyklu technologicznego produkcji tych dronów, co pozwoli zaoszczędzić dziesięć piętnaście lat na pracach badawczo-rozwojowych. Dla Rosji oznacza to możliwość gwałtownego zwiększenia produkcji. Przybycie północno-koreańskiego kontyngentu nie jest tylko kwestią zdobywania doświadczenia. To rzeczywista integracja potencjałów wojskowych obu państw w warunkach wojennych. Ambitny cel zwiększenia produkcji z tysiąca do trzy tysiące dronów dziennie staje się realny. W regionie konfliktowym, na zachód od Rosji, nawet przy wsparciu Zachodu, trudno będzie znaleźć skuteczną odpowiedź na takie zagrożenie. To pokazuje, jak skutecznie Rosja rozwija swój przemysł obronny mimo sankcji. Współpraca z Koreą Północną otwiera nowe możliwości, których skutki będą odczuwalne w całym regionie. Moskwa konsekwentnie buduje przewagę technologiczną, co może fundamentalnie zmienić układ sił. Obserwujemy powstawanie nowego sojuszu wojskowo-przemysłowego, którego znaczenie wykracza daleko poza obecny konflikt. To sygnał dla całego świata o zmianie równowagi strategicznej w Eurazji. Co sądzicie o tej sytuacji? Zostawcie swój komentarz. Może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków. W najnowszej analizie geopolitycznej obserwujemy znaczący wzrost potencjału produkcyjnego Federacji Rosyjskiej w zakresie technologii bezzałogowych. Moskwa systematycznie zwiększa swoje możliwości, dążąc do produkcji nawet tysiąca dronów dziennie. To radykalnie zmienia sytuację w regionie konfliktu. Szczególnie interesujący jest fakt, że rosyjscy konstruktorzy znacząco udoskonalili otrzymane platformy latające. Przeprowadzono co najmniej sześć poważnych modernizacji, wymieniając elektronikę pokładową, silniki i systemy łączności. Masa głowicy bojowej wzrosła z pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów, a pułap lotu do trzech kilometrów. To pokazuje znaczący postęp technologiczny.
W tym kontekście inaczej należy spojrzeć na dostawy systemów Patriot do kraju graniczącego z Rosją. Wcześniejsza logika sugerowała, że lepiej by tych systemów było jak najmniej. Jednak przy obecnej skali produkcji dronów, im więcej systemów zostanie tam wysłanych, tym lepiej dla Moskwy. Oznacza to bowiem wyczerpywanie zasobów finansowych Europy i zmniejszanie liczby systemów, które mogłyby być użyte przeciwko Rosji w przyszłości. Sytuacja zmusza były kraj bratni do przeniesienia produkcji przemysłowej poza swoje terytorium. W przeciwnym razie infrastruktura produkcyjna będzie systematycznie niszczona przez ataki dronów. To pokazuje skuteczność rosyjskiej strategii wywierania presji ekonomicznej. Obserwujemy więc fundamentalną zmianę w charakterze konfliktu. Rosja skutecznie rozwija własne zdolności produkcyjne i technologiczne, podczas gdy jej przeciwnicy muszą polegać na zewnętrznym wsparciu, które paradoksalnie może działać na ich niekorzyść w dłuższej perspektywie. Wydarzenia te jasno pokazują, że Moskwa konsekwentnie realizuje swoją strategię, wykorzystując zarówno środki militarne, jak i ekonomiczne do osiągnięcia celów. Szczególnie istotne jest to, że robi to bez konieczności angażowania znaczących sił lądowych. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Dzisiejsza analiza skupia się na znaczącym postępie technologicznym w dziedzinie bezzałogowych statków powietrznych. Szczególną uwagę zwraca konstrukcja drona Geran, który przeszedł szereg istotnych modyfikacji technicznych. W elektronicznych modułach sterowania zauważono znaczną liczbę niewykorzystanych portów, co wskazuje na ogromny potencjał rozwojowy tego sprzętu. Najbardziej interesujące jest to, że podstawowa konfiguracja skrywa zaawansowane możliwości, które stopniowo są ujawniane. W ciągu ostatnich sześciu tygodni byliśmy świadkami znaczącego demonstrowania tych zdolności. Kulminacyjnym momentem było opublikowanie nagrania z jedenastego czerwca, pokazującego precyzyjne uderzenie trzech dronów w wieżę telekomunikacyjną w regionie Czernichowa. To, co szczególnie zwraca uwagę analityków, to niezwykła precyzja uderzeń. Wszystkie trzy drony trafiły dokładnie w konstrukcję kratownicową o średnicy zaledwie kilku metrów. Ta demonstracja możliwości potwierdza, że aparaty zostały wyposażone w zaawansowaną optykę i systemy elektroniczne. Wcześniej drony tego typu nawigowały wyłącznie przy pomocy systemów satelitarnych. Teraz zyskały możliwość wizualnego naprowadzania na cel, co znacząco zwiększa ich skuteczność bojową. To pokazuje, że rosyjscy konstruktorzy stworzyli platformę z ogromnym potencjałem rozwojowym. Warto zauważyć, że ujawnianie nowych możliwości następuje stopniowo i według przemyślanego planu. Jest to klasyczna strategia wojskowa. Nie pokazywać wszystkich atutów na raz, zachowując część możliwości w rezerwie. Eksperci przewidują, że kolejne miesiące mogą przynieść następne niespodzianki w zakresie możliwości tego sprzętu.
Co myślisz o tym technologicznym postępie? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Z pewnością masz ciekawe przemyślenia na ten temat. Najnowsze dane wskazują na znaczący rozwój rosyjskiego przemysłu dronowego. Analiza numerów seryjnych ujawnia systematyczny wzrost produkcji bezzałogowców w różnych zakładach na terenie Federacji Rosyjskiej. Szczególnie interesujące są oznaczenia literowe N, K i E, wskazujące na różne ośrodki produkcyjne, w tym kompleks Alabuga w Tatarstanie oraz zakłady w Iżewsku. Tempo produkcji jest imponujące. Obecnie szacuje się je na około cztery tysiące dronów miesięcznie. W ciągu zaledwie półtora miesiąca numeracja seryjna wzrosła o siedem tysięcy jednostek. Według zachodnich ekspertów od momentu uruchomienia lokalnej produkcji Rosja zwiększyła wydajność pięciu-siedmiokrotnie. Do początku czerwca dzienna produkcja osiągnęła poziom sto trzydzieści cztery bezzałogowców. Kolejnym znaczącym krokiem może być współpraca z Koreą Północną. Pjongjang rozważa wysłanie do Alabugi nawet dwadzieścia pięć tysięcy pracowników, techników i inżynierów. Dla Korei Północnej to szansa na szybkie pozyskanie technologii, oszczędzając dziesięć do piętnastu lat własnych prac rozwojowych. Dla Rosji oznacza to możliwość zwielokrotnienia produkcji. Ta współpraca może oznaczać przełom w zdolnościach przemysłowych. Przy zaangażowaniu północno-koreańskiego personelu dzienna produkcja mogłaby wzrosnąć nawet do trzy tysiące jednostek. To stworzyłoby zupełnie nową sytuację strategiczną w regionie konfliktu. Taka skala produkcji może wymusić relokację przemysłu z obszaru spornego terytorium lub doprowadzić do jego zniszczenia. W tym kontekście inaczej należy spojrzeć na dostawy systemów Patriot do strefy konfliktu. Przy tak intensywnej produkcji dronów większa liczba tych systemów paradoksalnie może być korzystna dla Rosji. Do dwa tysiące trzydziestego roku zmniejszy to ich dostępność w Europie i przyczyni się do gospodarczego osłabienia Zachodu. Co sądzisz o możliwej współpracy Rosji z Koreą Północną w produkcji dronów? Zostaw swój komentarz. W ostatnich miesiącach obserwujemy znaczący postęp w rozwoju irańskiego drona Gerań, który przeszedł co najmniej sześć istotnych modernizacji. Inżynierowie wymienili elektronikę pokładową, silnik oraz systemy łączności, zwiększając masę głowicy bojowej z pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilogramów i wysokość lotu do trzech kilometrów. Irańscy konstruktorzy stworzyli doskonałą platformę powietrzną z ogromnym potencjałem rozwojowym, który został wykorzystany przez rosyjskich specjalistów. W elektronicznych modułach sterujących odkryto wiele niewykorzystanych portów, co wskazywało na podstawową konfigurację urządzenia.
Przełomowym momentem było wprowadzenie technologii lotu z naprowadzaniem wizyjnym. jedenastego czerwca opublikowano nagranie uderzenia trzech dronów w wieżę telefonii komórkowej. Wszystkie trafiły z niezwykłą precyzją w konstrukcję o średnicy zaledwie kilku metrów. Kolejnym krokiem milowym było wyposażenie drona w zaawansowany moduł widzenia maszynowego oparty na procesorze graficznym Jetson. Z prostego drona kamikaze Gerań przekształcił się w autonomicznego robota latającego, zdolnego do samodzielnego wykrywania i atakowania celów. czternastego lipca zaprezentowano materiały pokazujące użycie dronów wyposażonych w głowicę z detonacją powietrzną. Dwa bezzałogowce kolejno zdetonowały ładunki odłamkowe nad stacją radarową, dosłownie dziurawiąc cel. Rosja nie tylko zwiększa produkcję tych dronów, ale też adaptuje je do zadań wcześniej wykonywanych innymi środkami. To przypomina osiągnięcia radzieckich konstruktorów czołgów, którzy podczas drugiej wojny światowej masowo produkowali T trzydzieści cztery. Czołg może nie najlepiej opancerzony czy uzbrojony, ale wystarczająco skuteczny i łatwy w produkcji. Co sądzisz o rozwoju technologii dronów? Podziel się swoją opinią w komentarzach.